Dzień dobry widzowie!
Dzień dobry!
Dzisiaj będziemy robić super śniadania.
Przygotowaliśmy trzy przepisy, takie inne, w sensie to nie jest taka typowa jajecznica czy typowe pancake'i, bo w sumie takie już pokazywaliśmy na tym kanale.
I takie potraficie robić, a chcielibyśmy wam pokazać coś szybkiego, ciekawego i być może dla was nowego, bądź coś, co widzicie na przykład w restauracji śniadaniowej, a nigdy tego nie robiliście, bo myśleliście, że to jest skomplikowane, a okaże się, że jest to proste.
No my tych rzeczy w sumie nie robiliśmy nigdy w domu, oprócz,
No dlatego właśnie się zaśmiałem, bo tak powiedziałem, że okaże się, że są proste, a okaże się, że są ciężkie też dla nas.
oprócz jednej rzeczy. Jedną rzecz robię czasami, ale w innej wersji.
Ale będziemy generalnie robić takie rzeczy, których my też nigdy nie robiliśmy, także będziemy uczyć się razem z wami. Jeżeli lubicie się uczyć razem z nami, to zasubskrybujcie kanał, żeby żaden content was nie omijał.
I zostawcie łapeczki w górę, jeżeli chcecie więcej takich odcinków.
Dokładnie tak.
Dobra, to może zaczniemy od takiego przepisu...
Głodny jestem, żebym ja na pewno to zjadł.
Dobra, takiego kanapkowego przepisu.
O, ja wiem który, dawaj go.
Dobra.
Ratatata jest sałata.
Łap.
Ura bura mam ogóra. Hula kula jest cebula. Inky pynky mam... Nie, nie wiem. <laughs> Nie wiem, co chciałem powiedzieć. Przepraszam widzowie, ja jestem po nocce, mam też pewnie zaczerwienione oczy, ja spałem godzinę, także, także jestem dzisiaj troszkę zmulony i będę miał głupie poczucie humoru.
Dzień jak co dzień.
Tak, tak jak...
Widzowie już są przyzwyczajeni.
No, przyzwyczajeni jesteście, mam nadzieję.
Stwierdziliśmy wspólnie z Pawłem, że do tego dania będzie nam pasował taki sos jogurtowo-koperkowy. Więc mamy tutaj koperek, mamy jogurt i robimy taki sos.
Tak, generalnie nie jest to żaden przepis z internetu, czy coś, jest to takie nasze autorskie, logiczne, gdzieś tam widzieliśmy coś takiego w restauracji i nam smakowało i stwierdziliśmy.
Kiedyś chyba nawet jedliśmy gdzieś w Warszawie w restauracji coś podobnego.
Tak, ja wiem nawet w jakiej.
Tak, i stwierdził Paweł, że chciałby po prostu coś takiego sobie zrobić.
Także mamy bułkę, mamy pierś, mamy sosik i to wszystko połączymy w fajną kanapeczkę, która będzie bardzo szybka do zrobienia.
Zaczynajmy!
Zaczynajmy.
Robię sos jogurtowo-koperkowy. Do tego potrzebujemy dwa ząbki czosnku.
Teraz tak, ja bym to zrobił w ten sposób, że najpierw smażę pierś, potem ją kroję. Nie, że kroję ją najpierw. Podsmażę w kawałku.
Potrzemy sobie czosnek.
Dobrze, jak mamy piersi gotowe w kawałkach, to sobie je wrzucamy na patelnię i tylko je solimy, pieprzymy, dodajemy trochę oliwy i to jest wszystko. Widzowie, ja nie smażę prawidłowo tego kurczaka, sorry, nie pomyślałem. Ja dzisiaj mam myślenie takie, powinienem pierw go doprawić, potem wrzucić na patelnię.
Dodajemy teraz do jogurtu koperek.
Jestem ciekaw, jak ci to wyjdzie. Muszę to jakoś doprawić, nie?
No wiem, to ja mam przepis do tego, bo ja się bałam sama, bo ja się bałam sama zrobić.
A, do sosiku masz przepis? Ej, ale już to czuję, to będzie pyszne.
A, jeszcze musimy do tego dać ksylitol i jedną łyżeczkę octu jabłkowego. Mamy ocet jabłkowy?
Chyba nie.
Nie mamy octu jabłkowego.
To daj ocet i jabłko. Cebulę tak drobniutko, co?
No. Było napisane, że octem ryżowym mogę y, zastąpić i mam ocet ryżowy. Tyle starczy.
Tyle cebulki chyba starczy, co?
Mhm. I do tego dodajemy jeszcze ksylitol.
Dobry sos koperkowy ci wyszedł.
Ha, widzicie?
Mhm.
Jeszcze pomidorek, nie?
Mhm. Widzowie, dajcie znać w komentarzu, jak kroicie pomidora. Czy kroicie go, jak tutaj macie ten ogonek, od tyłu, czy od boku? Jak kroisz?
Ja zawsze od boku.
Ja ogólnie od boku, ale chyba wolę od tyłu. Robię od boku, bo rodzice zawsze tak robili, ale od kiedy odkryłem, że można od tyłu go robić, to ogólnie lepiej się robi od tyłu, tylko po prostu z przyzwyczajenia robię to od boku. Masz?
Te bagietki nie są jakieś super, bo jest wieczór. Czy chcemy je wrzucić na chwilę do piekarnika?
A wrzuć je na chwilę, no. Dobra, warzywka pokrojone. Sosik gotowy. Mięsko zaraz będzie. Bagieta też już się tworzy. Sałatę, ogarnij.
No, misiu!
Te mniejsze mogę ściągnąć, ten duży niech się jeszcze chwilkę porobi. Dobra, kroimy naszego chickena. Idealnie doprawione, to jest właśnie to.
To jest właśnie to.
Sól, pieprz, widzowie, to jest takie wtedy śniadaniowe.
Dobra, chyba już, co? Wyciągam.
Tak, wyciągaj bagietę.
To co? Sosik. Ej, to może ty zrób sobie wersję z kurczakiem, a ja sobie zrobię wersję z szynką. Dobra.
Jestem jak najbardziej za. Dajemy na to sałatę. Teraz kurczaczka.
Ja daję szynkę. To może na to jeszcze ser damy.
Możesz. Znaczy ja nie chcę, ale ty możesz sobie dać. Teraz dajemy pomidorka.
W sumie zrobiliśmy dzięki temu dwie wersje jakby śniadania.
Tak, bez kitu. No dodatki można już sobie dowolnie dawać według własnego uznania, nie?
No.
To są takie dodatki, które na pewno raczej powinny się ze sobą dobrze komponować. Cebulka.
I chyba na drugą y, część bułki też damy trochę sosiku.
Ale trochę mniej ja bym dał.
Tak, no tak, tak po prostu, żeby, y, żeby zamoczyć, no.
Zamoczyć, tak.
Mniej więcej tyle.
No i klasa. Śniadanie gotowe. Ta kanapka jest niesamowita.
Ej, ale moja też jest zarąbista. W sumie moja to taka typowa kanapka śniadaniowa.
Taka typowa kanapka ze stacji benzynowej.
Bardzo dobra.
Giga dobre. Delikatne, dużo smaków, syte, inne, fajne, szybkie też.
Ten sosik jest mega dobry, idealnie pasuje do kanapeczki.
Mhm.
W opisie będziecie mieli przepis.
Co do przepisu, przejdźmy do kolejnego dania.
Więc teraz tak.
Ile czekolady jest potrzebne?
Cztery kosteczki, reszta nie jest dla ciebie.
A dla kogo?
Dla Sebka. Sebek nie pozwala mu jeść.
Dobra.
Ja muszę tylko przetestować, czy nie jest trująca.
Paweł!
Zostaw!
<laughs> Dobra, okej.
Dzięki, Sebek. No Paweł! sto gram płatków potrzebujemy. Paweł, widziałam to. Widziałam to. Widziałam to!
No ale po co jest ta czekolada?
No bo jest dla Sebka. Jest sto gram.
sto gram.
Teraz bierzemy nasiona chia.
Naszo, to są nasiona chia.
Chia.
Chia, chia, chia.
Potrzebujemy tych nasion trzy łyżeczki. Dobra, trzeba posiekać tą czekoladę, te sześć kawałków.
Dobrze.
Tej końcówki już nie mogę ryzykować palców. Że sobie odkroję palce czy coś, to dla bezpieczeństwa było.
Tutaj już nie będzie końcówki. Dobra, mieszamy to teraz sobie.
Tak, mamy zagotowaną wodę teraz.
Teraz musimy to zalać tak, żeby było o pół centymetra więcej niż jest tego wszystkiego w misce. No chyba tyle. Teraz to odstawiamy na dwie trzy minutki.
Ej, a to szybko nasiąka. W ogóle to jest śmieszne. Proces robienia takich płatków jest jak proces ściemniania się na dworze. Chciałbyś go zaobserwować, ale on zawsze dzieje się wtedy, kiedy odwrócisz uwagę. W sensie na zasadzie masz tak, że na przykład chciałabyś zaobserwować, jak się robi ciemno i tak siedzisz, patrzysz, patrzysz i tak cały czas jest jasno. Nagle zrobisz coś innego i za sekundę jest ciemno. Nie masz tak?
Nie.
No ale wiesz, o jakie odczucie mi chodzi.
No tak, tak, wiem, no.
<laughs> Co, dajcie coś w komentarzu, czy wiecie, o co mi chodzi. Myślisz, że dużo w smaku zmienią tutaj te nasiona? Hia, hia!
Chodzę. Wydaje mi się, że dużo zmienię, Paweł. Dobra, płatki są już gotowe.
No i właśnie, się przygotowałem, widzisz, jak się odwróciłem. Chwilę nie patrzyłem.
Tak, no dokładnie tak było. Teraz tak, czy my chcemy cały zjeść?
No ja posmakuję co najwyżej.
No dobra, no to przełóżmy trochę do tej miseczki.
Okej.
Ogólnie yy, do tego będziemy dodawać jogurt i miód. Cały jogurt miał iść na tą ilość, ale z racji tego, że my zrobimy mniejszą porcję, to dodamy mniej jogurtu.
Okay. Ja powiedziałem w ogóle, że to jest bez przepisu. To jest z przepisu, tylko to jest przepis, który Ola x czasu temu gdzieś tam sprawdziła i jakby nie wiemy, gdzie on jest, nie? Ale chodziło mi o to, że te dwie rzeczy to po prostu są takie, wiecie, takie rzeczy nie stricte, że wzięliśmy przepis jakiś teraz, ściągnęliśmy i tyle.
Tak, ja kiedyś robiłam sobie taką owsiankę.
Bardzo często robiłaś to.
Yy, tak, tylko z innymi składnikami, bo jakby do owsianki można wszystko dodać i wszystko zrobić. Ja często zalewałam sobie płatki owsiane bez czekolady, tylko z jakimiś nasionami różnymi i wtedy dodawałam różne inne składniki do tego, więc jakby jest to mi znany przepis. Może nie te smaki, ale częściowo jest mi znany.
Cześć.
Miodu trochę potrzebuję.
Dobra, czyli to już jest gotowe, tak? Teraz do tego dodajesz sobie malinkę.
Mniej więcej tak. Tak, dodajesz sobie na przykład, możesz ułożyć sobie różne malinki, różne owocki. Fajne takie na śniadanie.
No to jest zdrowe śniadanie, nie?
Takie pożywne mocno.
Dobra, smakuje.
Tobie nie będzie smakować. To nie są twoje smaki.
Nie jest tak, że mi to nie smakuje. Ja otrębów nigdy nie jadłem, jak ty robiłaś. Bo moja mama je często robiła. Tylko moja mama, wiesz, mega podstawowo robi rzeczy, nie? W sensie na zasadzie dała płatki, wodę i to jest wszystko. Moja mama tak lubi jeść. I dlatego mi to nie smakowało, ale...
No jest git, bo to nie jest tylko smak płatków, tylko to jest jakby, no, tak samo te moje płatki owsiane, które ja często robię w lodówce sobie na noc, takie zostawiam.
No, to dobrze smakuje.
Robię je wieczorem i one dopiero rano są gotowe. One są mega dobre, a ty ich nigdy nie chciałeś posmakować.
Tylko tam, no bo ja jestem, mówię, przez moją mamusię kochaną, <laughs> najwspanialszą, trochę, trochę ten od płatków, wiesz, tak, tak średnio. Nie zjadłem tego na śniadanie. Ja osobiście, no bo ja nie lubię słodkich śniadań.
Mhm.
Ja bym to zjadł jako deser na przykład sobie. Albo w trakcie dnia jako przekąskę.
Albo jako takie...
Na pusty żołądek ja nie lubię po prostu słodkiego. Ja rano mam pusty żołądek, to nie lubię, obiad też nie lubię, jak mam pusty żołądek, to jest takie, wiesz, doda- dodatek, nie?
No, takie mega podstawowe w sumie. Te płatki są jeszcze takie trochę twardawe, ale ja takie lubię.
Ale ja lubię tak ze wszystkim. Makaron na przykład też nie wyobrażam sobie jeść miękki, nie? Nie lubię nigdy jeść miękkiego.
Mhm.
Nie no, gituwa, fajno. Przechodzimy do ostatniego przepisu. Będzie ten. Wyobraźcie sobie, że teraz jestem panną I robię krok. Masz? Robimy, widzowie, krok madame.
Tak jak Paweł już mówił, robimy croque madame. Nieraz jedliśmy to w różnych restauracjach. Jest to naprawdę przepyszne, ale nigdy tego nie robiliśmy w domu.
No jest to taka typowa rzecz w restauracjach śniadaniowych w sumie.
Mhm.
I jest faktycznie dobre. Zobaczmy, czy nasze też będzie.
Chciałam kupić ogólnie chleb niekrojony, żeby pokroić go na grubsze, ale niestety nie było, więc jest krojony.
Mm.
Będzie cienko. Pierwszą rzeczą, którą musimy zrobić, to sos beszamelowy.
A to łatwo się go robi. To, to, to i to. I masło, w dupę trzasło. To jest chyba najdłuższy przepis dzisiejszego dnia.
Mhm.
Najwięcej czasu trzeba mu poświęcić, żeby to faktycznie stworzyć, no bo trzeba zrobić ten beszamel, trzeba ugotować jaja, ale smakiem oddaję. W taką niedzielkę, jak macie więcej czasu, to dobry pomysł.
Potrzebujemy dwadzieścia gram masła. Robię to według przepisu. Roztapiamy masełko.
Użyjemy całą tą szynkę?
Nie wiem.
Jak ciekawa jest ta szynka w ogóle.
No, Max pomagał mi wybierać. Bo ja ogólnie nie znam się na szynkach. Ja nie lubię takiej szynki i ja wzięłam sobie inną.
Ej, giga dobrze to wygląda. Niech zostanie, to z nią kanapeczki zrobię.
I do tego masła musimy dodać teraz jedną łyżkę yy, mąki.
To jest super gadżet. Polecam nasze odcinki z gadżetów. Tam fajne gadżety naprawdę da się wyrwać i to za niewielkie pieniądze wiele z nich.
To jest rzeczywiście super, bo można odmierzyć taką rzeczywistą jedną łyżkę, która jest w przepisach. Odmierz proszę dwieście czterdzieści mililitrów właśnie mleka.
Dobrze, że się robi, szefowa.
Bo to mleko będziemy musieli powoli dodawać tutaj do tego garnuszka. Dobra, masełko się roztopiło, więc dodaję teraz mąkę i mieszamy.
No, to to jest szklanka mleka. Nasza szklanka to jest szklanka mleka z przepisu, nie? Spora różnica. A co za ser kupiłaś?
Typowy do tego.
Do Croque Madame?
To croque madame, no.
Gruyere i France. Ciekawy ser bardzo.
Dobra, dodaj trochę mleka. Dobra. Możesz w tym czasie potrzeć ser.
O, ja go z chęcią potrę.
No.
Jestem ciekaw smaku tego sera. A zaśmierdział.
Ono. Fu. A weź może te, te boki odkryj.
Nie no, to, to właśnie o to chodzi. To jest najlepszy smak. No mogę ci to odkroić, jak chcesz.
Wygląda jak taka <laughs> zgniła pięta. Chyba już więcej mleka nie będę tu dodawać. Wydaje mi się, że taki starczy.
Dobra, smak tego sera chcę zobaczyć.
Smakuje jak madame?
Nie wiem, czy jak croque madame, ale smakuje jak po prostu dobrej jakości ser. Taki aromatyczny ser, fajny. Ser potarty.
Weź papier i na to wyłóż teraz cztery kromki chleba. My pierwszy raz jedliśmy croque madame u mnie na odcinku, jak pracownicy polecali nam danie z restauracji. I nam...
Tak, i od wtedy je uwielbiamy.
Tak. Dobra, potrzebuję teraz sól, pieprz i tą gałkę muszkatołową.
Dobra, nasz beszamel jest już gotowy. Odkładamy go na bok. To wkładamy teraz do piekarnika, żeby się troszeczkę spiekło.
Okej.
I jajka zaraz.
Jajka.
Ja wzięłam dla siebie szynkę z kurczaka, bo ja takiej szynki nie lubię. I zawsze jak jemy croque madame, to ja wyciągam szynkę, bo mi nie smakuje ta szynka.
Tak. Kurde, ale dobra.
Tak?
Ja sceptycznie podchodzę do szynek w paczce, one nigdy nie smakują jak te szynki takie w mięsnym na wagę, a olewnik? Kawał dobrej szyny. Kurde, klasa! A to będzie pyszne w tym croque madame.
No. Dobra, wszystko mamy w sumie gotowe.
No tylko nie jaja.
Jajka zaczniemy robić, jak wstawimy tamto do piekarnika.
No jaja to są po prostu jaja sadzone, nie? Także je wbijasz na patelnię, trochę soli, pieprzu, gotowe.
Tak.
Ale faktycznie w restauracjach tak croque madame długo czekasz.
No bo to się zapieka, no oni muszą, oni muszą to zrobić na bieżąco, nie mogą ci zrobić tego wcześniej, nie?
No. Nie mają jak. O, o, o! Taki on ma być.
Wyciągaj.
Z blachą?
Z blachą. O, idealne. Ty robisz swój, ja robię swój? Tak jak wtedy?
Możemy tak zrobić, no.
Dobra, masz łyżkę?
Beszamel, nie? Na dół. Dobra, wydaje mi się, że git.
Mhm. Teraz na to dajemy ser.
Ja to dajemy szynę, nie?
Tak.
Ile?
No ile chcesz, tam były cztery plasterki.
Aż cztery na jednej?
No.
Kurde, klasa. Robimy to.
Na to dajemy znowu ser.
Znowu ser.
Tylko nie tak jakoś dużo. Tak tyle.
I zamykamy.
Teraz zamykamy. I na to dajemy beszamel. Tylko teraz tak dajemy tego beszamelu dużo.
Tak, żeby on się aż rozlał.
Tak. I na to znowu ser.
Znowu ser. Wrzucamy do piekara.
Tak, wrzucamy do piekara i bierzemy się za jajka. Nie, nie bierzemy gadżetu. No dobrze, weź gadżet.
Tradycja. Uwaga, uwaga. Jedno...
Ja pierdzielę!
Dobra, dobra, to jest to uratowanie. Chill, chill. Nasz gadżet nie takie rzeczy ratował.
Nie, Paweł. Do dupy jest ten gadżet twój.
Co ty gadasz? Jakie ładne jajko. Widzowie, ale ostatnio chciałem mi wyrzucić ten gadżet. Napiszcie jej w komentarzu, żeby nie wyrzucała.
Bo nie działa.
Najlepszy gadżet ever. Po prostu nie wierzysz w jego potencjał i przy tobie się krępuje.
Ej, ty nie jesteś gruby mocno.
Nie, nie jestem.
Nie masz dużo tłuszczu, tylko masz po prostu wielki brzuchol.
Ja jestem... Mam wielki brzuch, bo dużo jem i jestem na boki rozlazły.
Ale nie masz dużo tłuszczu.
No nie.
Dobra, jajka są gotowe.
Ja jestem na boki rozlazły, to jest problem największy. Gdybym ja miał nawet taki brzuch, to by mi to nie przeszkadzało. Taki piwny brzusio. Mi przeszkadza to, że jestem szeroki. Że idę i wyglądam jak ten, jak ludzik z Roblox.
Dobra, kanapki też już są gotowe.
O, ale moja wygląda. Widzowie, to jest mały krok dla ludzkości, ale wielki krok dla jakiejś damy. Nakłada jaja.
Och.
No jest klasa.
Ale wygląda to przepysznie.
Ogólnie nie wygląda w środku jakoś super ekstra oszałamiająco. Na zewnątrz wygląda lepiej.
To prawda. Ale to nie chodzi o wygląd, to chodzi o smak.
Dobre, ale za cienki chleb i za mało podpieczony na początku, przez to za bardzo przesiąkł be be beszamelem i jest za miękki.
No, to prawda.
Ale ogólnie kozackie. I ta szyna siada tutaj jak masełko.
I ten piętowy ser robi robotę.
Tak, ten piętowy ser.
Ej, mega dobre.
Ale szczerze, strasznie czasochłonne i chyba zostawiłbym to jako taki specjał właśnie w restauracji śniadaniowej. Nie robiłbym to raczej.
Mm, no.
Chyba żebym robił, nie wiem, na przykład, wiesz, walentynkowe śniadanko jakieś, albo urodzinowe śniadanko. To wtedy bym zrobił.
Szkoda, że już wszystkie okazje były. Nie dostałam się na nie.
Będą za rok kolejne.
Widziałam, że w Thermomixie też jest przepis na to.
O, jestem ciekaw. Myśleliśmy w ogóle, żeby zrobić serię z Thermomixa, ale kurczę, wielu z was nie ma Thermomixa, bo to drogie skurczybyństwo jest, nie? Dlatego też zrezygnowaliśmy, ale w Thermomixie jest wiele fajnych przepisów.
No. No dobra. Faworyt?
No jedynka.
W sumie wszystkie trzy mi smakowały, tak samo.
Wszystkie trzy były git, ale jedynka top.
Nie, no to mi wszystkie trzy smakowały, tak samo. Wszystkie trzy są bardzo dobre.
Mm.
Subskrybujcie kanał, wpadajcie na nasze główne kanały i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!
I lajka zostawcie. Pa.